Cześć kochani, w związku z tym, że jestem absolutnym maniakiem halloweenowym, stwierdziłam, że nowa talia, The Halloween Tarot, rozpakuję przy Was i chyba zrobię też tak z kolejną, którą mam obok siebie i zobaczymy razem, jakie wrażenia. Nie wzięłam nic, żeby ją otworzyć i jestem ciekawa, czy, czy to dam radę paznokciem. Trochę się tu poznęcam nad tym, o, coś idzie. Zobaczmy, jakie pierwsze wrażenie. No. Dobra, folia na boczek, a zobaczmy, jakie mamy opakowanie. Bardzo fajny rozmiar jest tej talii. O proszę. Mamy tutaj dynie, to pewnie będą monety. Nietoperze, duchy i chochliki. Chochliki to pewnie buławy. Duchy, kielichy, myślę. A nietoperze chyba miecze. Bardzo fajne opakowanie. Sześć dyń. Sześć dyni. <laughs> Tak. Dzielenie się. Dobra, wyciągamy. Co będziemy gadać? Dobra, ja to muszę trochę zmolestować. Nie pochwalam. <laughs> Ach, udało się bez rozerwania. I co mamy dalej? Dalej też mamy zapaczkowane. Jest mini cieniutka książeczka do tego. Bardzo mi się już podoba rozmiar tych kart. I teraz zawsze sobie którąś kartę uszkodzę. Właśnie otwieraniem tego paczka. No i to chyba też muszę tak tutaj podręcznie bardziej. Okej. Książeczkę zostawiam na boku, bo najprawdopodobniej nikt nie jest zainteresowany tym. Ja też nie. <laughs> O, co za przyjemniaczki. Są cienkie, ale, ale są fajne. Bardzo ładnie zdobione.
Tu mamy opis, który pewnie Was nie interesuje. Za długi jak na film. To są poboczne sprawy. To się przyda do interpretacji. A teraz zobaczmy na każdą kartę kolejną. Tu sobie damy opakowanie i lecimy. Ja będę Państwu każdą pokazywać, jak się to trzyma. Trzyma się dobrze, to jest dobry wymiar kart. Nie będę jeszcze tasować. Bardzo mi się podoba to, co jest z tyłu. Ja kocham po prostu te wszystkie halloweenowe zdobienia. Cudowne. Uwielbiam ten klimat. Mam nadzieję, że Wy też. <laughs> A jeśli nie, to chociaż popatrzcie, co tu mamy. Głupiec. Głupiec bardzo ładny. W ogóle piękne są te karty. Już nie mogę się doczekać, aż czytanie z nich zrobię. Fantastyczne. Hmm, ten kot chyba będzie na każdym wizerunku, na każdej karcie. Dobrze, mamy takiego klauna. Okej. Magik. To pewnie jakieś postacie filmowe są, których ja najprawdopodobniej nie znam. Magik cudowny. Fantastyczny klimat. Boże, jak się cieszę, że je mam. Hm. Polecam. Kapłanka. Kapłanka bardzo wygląda na taką, hmm, cwaną kapłankę, ale to dobrze, bo kapłanka zawsze to mówię, wszystko wie, nie o wszystkim mówi. Ona też wszystko wie. O, piękna cesarzowa. Cesarzowa z gracją. Ten kot rzeczywiście jest na każdej karcie. O, cesarz. Genialny. Cesarzowa jest piękna. Bardzo mi się podoba to, że jest w ogrodzie. Jednocześnie cmentarny płot. <laughs> Bardzo fajna. Co mamy dalej? Cesarza. Piękny cesarz. O, mamy tutaj znak barana. Fajnie, bo to znak barana. No ale zobaczymy, czy, czy każda karta zawiera ten znak. No wygląda dobrze. <laughs> Wygląda dobrze. Arcykapłan. Arcykapłan jako mumia. Ciekawa sprawa. No tak, z zaświatów tutaj przychodzi. Wszystkie te postacie są takie z zaświatów. Mamy gdzieś znak byka? Hmm. Nie widzę. Ale może to strzeżymy później. Kochankowie.
Hmm, ciekawa sprawa. Co tu mamy, Drakulę? <laughs> Boże, nie znam tych postaci. <laughs> Nie, nie znam ich. No, znam te postaci, nie wiem, jak się nazywają. <laughs> O, rydwan jest genialny. Proszę zobaczyć. Karawan. Mamy tu pogrzebowy samochód. Podoba mi się to, co jest tutaj. Jest tu taki mały sfinks. No i tu mamy kartę raka. Czy widzimy gdzieś raka? Znak? Chyba też nie. Hmm, ciekawa sprawa. Mm, to jakieś oko. No, bardzo ciekawie to wygląda. Podoba mi się płot. Jedziemy do przodu. Wiadomo po co. Siła. Siła wygląda dobrze. Tutaj ten lew jest bardzo mocno okiełznany. Jest znak lwa. Muszą być gdzieś te znaki. Tutaj też pewnie jest gdzieś raczek. Ja go jeszcze nie dostrzegam. Jak gdzieś widzicie te, te znaki, dajcie znać. Może rak będzie jeszcze przy księżycu. Dobra. Idziemy dalej. Pustelnik. Karta panny. Bardzo mi się podoba pustelnik w tej talii. Szalony. Tak sobie maga bym wyobrażała. Jak ten mag wyglądał, nie pamiętam. Aha, jasne. Jasne, już pamiętam. Dobra, dalej. Koło fortuny. No proszę, no koło fortuny mi się zgadza. Mamy wszystkie znaki i mega mi się to zgadza. My po prostu jesteśmy do niego jakoś przytwierdzeni i kręcimy się, nie mamy wyjścia. I na co trafi? Gdzie ten nóż trafi akurat? Zobaczymy. No i właśnie tak sobie wyobrażam koło fortuny, tę energię. Zawsze. Sprawiedliwość. Co tu mamy za myszki, szczury? Kot jest, kot jest, kot jest wszędzie. Cudowna talia. Bardzo fajna. Podoba mi się. Oczywiście ona jest bardzo prosta. To, to są raczej takie bajkowe postaci, to jest jako talia dodatkowa, bym powiedziała. Ale fajna, fajna. Sprawiedliwość i co tu mamy? Jakąś laleczkę voodoo. Hmm, hmm. Pięknie. Dobrze, dalej wisielec. A, strach na, na wróble. Odwrócony. Od razu wszystkie horrory mi się przypominają. Od razu. Śmierć. O, śmierć taka... Hmm, cała ta talia ma <laughs> ten klimat śmierci, czyli śmierć jest, proszę zobaczyć, jaka delikatna, jak sobie podlewa tutaj te dynie. No bardzo ciekawa sprawa. Śmierć nie wygląda tutaj źle. Śmierć tutaj ożywia rośliny. <laughs> A co uśmierca? Uśmierca resztę. Dobra, dalej. Umiarkowanie. Piękne umiarkowanie, karta strzelca.
Co tutaj gotuje ta osoba? Fajne rzeczy tu ma. Hmm, tu też. No robię miksturę jakąś. Wszystkie składniki muszą być e, w idealnej proporcji, żeby się udało. Diabeł. O proszę. Diabeł, kobieta, diabeł. Co tutaj tych malutkich mężczyzn trzyma? Cudowny klimat, Bożeż, naprawdę. Fantastycznie to wygląda. Wieża. O, jestem ciekawa wieży. O, duszki tutaj wypadają z nawiedzonego jakiegoś kościoła może? Albo zamku. Może zamek. Nawiedzony zamek i, i duchy wypadają. A chochlik siedzi i obserwuje. To też wygląda genialnie, ten strach. Duchy się boją. Kto to widział? Hmm. Mhm, gwiazda. Gwiazda, karta wodnika. I też nie widzę nigdzie znaku wodnika. Chyba jakoś tak wybiórczo jest. A może nie dostrzegam. O, piękna, piękna gwiazda. Wygląda cudownie. Bo tutaj jeszcze czuć ten strach, jeszcze ten kot taki mhm, wystraszony, to wygląda upiornie, ale, ale się przejaśnia, już wiadomo w którą stronę. Księżyc. Mamy raka, jest ten rak. I co on tu pójdzie? Jest pies, bulldog francuski albo Boston Terrier. No to jest świetna karta. I ten wilk. I on, chyba ten wilk tutaj wygląda, jakby miał gdzieś pójść, a nie ten rak. Ten rak mu wskazuje drogę. <laughs> Tutaj nawet płot boi się. Boi się tego wilka. Fantastycznie. Okej, co mamy dalej? Słońce. O, słońce wygląda bardzo dobrze. Ciekawe, co to za postaci. Hmm. Wygrzewamy się tutaj, łączymy, łączymy się w jedność z naturą i ze wszystkim, co piękne i przyjemne. Świetne. Sąd. O, sąd. Też ciekawa byłam tej karty. Haha. Wygląda dobrze. Zmartwychwstanie mamy tutaj jak nic. Wyzwolenie. Tylko co nas wyzwala? <laughs> Nie wiem, czy warto temu ufać. Pięknie, pięknie. O, karta świata. To jest to, co mamy tu. Wszechświat. Mamy tu chochlika, mamy tę dynię. Mamy nietoperza. Mamy skorpiona. To chyba jako karta skorpiona. <laughs> Tutaj ryba jakaś też jest. No wszystko tu mamy ujęte. Cudowna karta. Dobra. I zaczynamy. To były Wielkie Arkana. Cudowne Wielkie Arkana. I as denarów. As dyni właściwie. Fantastycznie. Jaka obfita dynia nam tutaj wychodzi znikąd. Piękna karta, cudowna. Co mamy dalej? Dwie dynie. Dwie dynie, żonglerka. Bardzo, bardzo podobnie. Trzy.
Pokażemy, żeby było widać. <clears throat> Trzy dynie. Trzy dynie i tutaj trzeba się o nie bardzo postarać i umiejscowić w dobrym rozkładzie. Cztery dynie. No, proszę, tutaj się staramy, tutaj zaoszczędzamy, tutaj siejemy. O, tutaj to tutaj się dopiero sieje w czterech denarach, w czterech dyniach. I coś chyba nie wychodzi, bo później jest pięć dyni, czyli, czyli o, przewróciło się i trzeba iść, trzeba iść, bo idą ciężkie czasy. Hmm. Sześć. No i tu mamy ten wizerunek, gdzie on się nam pokazał tutaj, tak, z tyłu. O, czyli halloweenowe dzielenie się. Cukierek albo psikus. <laughs> Okej, siedem. Bardzo, bardzo podobnie jak w klasycznej talii. Ale tutaj proszę zobaczyć ten... Hmm, co to jest? Farmer, gospodarz. Gdzie był taki gospodarz? Był gdzieś taki z dyni. Człowiek z dyni. Było coś takiego. Mamy go tutaj. Jeżeli oglądacie to i słuchacie mnie i wiecie, w czym był taki człowiek, dajcie mi znać, bo teraz jestem maksymalnie ciekawa. On jest zadowolony z tego, co mu wyrosło. On się cieszy i to mi się podoba. I tutaj będziemy tak te karty interpretować. Osiem denarów. No i tutaj jest krojenie, wycinanie dyni, praca, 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 która przynosi gdzieś tam e, satysfakcję, natomiast już jest ciemno, już jest noc. Dziewięć dyni, no obfitość, obfitość, obfite dynie. E, bogactwo, hmm, piękna karta. Dziesięć dyni. O proszę. Teraz jak się to nazywa, co te dzieci tam uderzają w to? I, i wypadają słodycze i piękne rzeczy. Mamy tutaj właśnie te, te rzeczy. <laughs> Tego wisiora. No świetnie to wygląda. Bardzo mi się podoba ta talia. Jestem z niej mega, mega zadowolona. Paź dyni, paź monet. Fajnie, że jako młoda osoba, pokazana księżniczka właściwie, nazwana paziem, ona tutaj doświadcza, ona się dowiaduje, ona poznaje. Bardzo dobrze pokazane. Podoba mi się ten kot, który jest wszędzie. Koty wszystko widzą. Eee, rycerz. Rycerz dyni, który <laughs> tutaj patrzy, gdzie ja posadzę, gdzie ja rozsieję, rozsadzę te dynie. Królowa dyni, królowa monet. Piękna karta. Mm, cudownie wygląda ta królowa monet. Siedzi obok niej taki królik, zając.
Podoba mi się ten motyw księżyca, który się uśmiecha stale i zastanawiam się, czy on, on jest chyba tylko przy tych dyniach. Zobaczymy. Ale jest bardzo zadowolony i, i królowa też. I obfite plony i wszystko cudownie. I ten kot dał się oswoić w końcu. Dał się oswoić. <laughs> Król dyni. Król dyni, wiadomo. Ziemia należy do niego. Fantastycznie wygląda. Król monet. Mm, mamy tu kartę byka, ale czy widzimy znak byka? Chyba też nie. No tu mamy. <laughs> To by była karta koziorożca. No, będziemy przypatrywać się szczegółom jeszcze podczas... E... O, i mamy as kielichów. Kielichy to są te duszki. Cudownie to wygląda. Taki duch, taki kielich. Nie wiadomo skąd. Dwa duchy. Pięknie, ten kot taki uskrzydlony. Mamy kota, mamy węża dwugłowego. Ciekawa sprawa. Hmm. Trzeba będzie trochę poczytać. Trzy kielichy. Świętowanie, zabawa, radość, jedność wynikająca z tego. Fajna karta, podoba mi się. Cztery kielichy. No, chodź z nami zabaw, chodź, masz. Nie, foch. A ten księżyc stale się uśmiecha, no to super. Pięć kielichów. Patrzy na ten rozlany. Fajnie, że, że te duszki są tymi kielichami. Podoba mi się to. Pięć duszków i patrzymy na to, co ten jeden tu rozrabia. Okej. Sześć duszków. O, to może być jakaś nostalgiczna karta, ale to jest w ogóle karta przyjemności, karta y, fajnych relacji. Podoba mi się to i księżyc jest y, połowiczny tutaj. Siedem duchów. No i każdy symbolizuje coś innego i co tu wybrać, co tu złapać. <laughs> Osiem kielichów, duchów. Odchodzimy, to już nie to, to już czas iść dalej. Fantastyczne są te karty. A te, kieli- te duszki takie zmartwione. Księżyc też się martwi. Księżyc też widzi, że już koniec. Dziewięć kielichów. Dziewięć duchów. Duchy zadowolone, my zadowoleni, wszyscy zadowoleni, bo tutaj chodzi o nasze samopoczucie. I fajnie, i księżyc też się cieszy. A to już mamy pełnię znowu. Dziesiątka kielichów. Fantastycznie to wygląda. Cieszymy się z relacji, duszki powieszone. Duszki jako ozdoby i, i wszystko wygląda pięknie. Paź kielichów, paź duchów. Romantyk, proszę zobaczyć, tu ma jakąś wiadomość romantyczną. Wrażliwy. <laughs> I ryba z kielicha. Księżyc zadowolony, to dobrze. Rycerz kielichów. Kolejny romantyk, wrażliwy. Poeta.
Bardzo czerwono jak <laughs> na rycerza kielichów, ale on jest taki jakiś martwy, taki, hmm, taki wodnisty. Wodny. <laughs> Królowa, proszę zobaczyć, królowa jako syrena. Cudownie to wygląda. Królowa kielichów mi się bardzo, bardzo podoba. Ona trzyma taką dynię, z której wychodzi duch. Teraz myślę, czy to jest kot? Nie, ja mówię, że to... Ja cały czas mówię, że tu jest kot na każdej karcie, a to jest ten chochlik jakiś, albo to jest taki kot, nie wiem. Zobaczymy, jak chochliki wyglądają, bo, bo są tutaj też chochliki. I król. I król taki w trupie czaszki <laughs> ryb. Ości. Taki niebezpieczny się wydaje. Nie powiedziałabym, że jest empatyczny. Ale swoje widział, może o to chodzi. As. As nietoperzy i as nietoperzy jest asem mieczy. I czy ten nietoperz, co on nam przyniesie? O, dwa miecze, dwa nietoperze, niepewność. A kot się bawi tutaj dynią. Hm. Trzy nietoperze. Wgryzają się w serducho. Pada burza. Kot zmarznięty, kot, chochlik, nie wiem co to jest, jeszcze diabełek jakiś. <laughs> Wymarznięty. Cztery. No nic dziwnego, że skoro tak wygląda trójka, to czwórka to już odpoczynek. Nietoperze zawieszone, księżyc odpoczywa, wszyscy odpoczywają tutaj. Po takiej burzy. Pięć. Pięć mieczy, pięć nietoperzy. No wygląda strasznie, ktoś nas tu okrada. Wygląda to źle. To jest takie, hmm, albo my jesteśmy tymi, może my nawet, my okaleczamy innych. No widać tutaj tę złowrogość tej piątki. Ten księżyc taki rozczarowany. Hmm. Szóstka. Szóstka mieczy, szóstka nietoperzy. Odpływamy, odpływamy, a nietoperze z nami. Szukamy spokojniejszego lądu. Jest kot. Jest to kot. Chyba tak. Hmm. Siedem. Siedem nietoperzy. No ktoś nam kradnie te nietoperze tutaj już ewidentnie. Czyli to jest oszustwo. Osiem nietoperzy. I proszę zobaczyć, co zrobiły. Zasłoniły nam punkt widzenia. Te miecze myśli, nietoperze. Nietoperze myśli, może tak. I nawet kot. Kot się bawi, albo też już zaczyna być taki splątany. Hmm. Świetna karta. Dziewięć nietoperzy. No nie dają nam te nietoperze żyć. Straszne te miecze. <laughs> Nie żartuję oczywiście. Pozdrawiam wszystkich spod znaków powietrza. I księżyc też zmartwiony. Nie można spać. Tyle myśli. Dziesięć nietoperzy. To już jest chyba taka śmierć. To już jesteśmy chyba tak już pochłonięci przez ziemię.
Paść nietoperzy. Idzie się dowiadywać o świecie, co on tam ma. Okulary? Ciekawa sprawa. Rycerz nietoperzy, rycerz mieczy. No jak zawsze, głową w mur. <laughs> Głową w mur idealista. Biegnie. Kot się nawet dziwi. Kot ma czerwone oczy, wszędzie ma czerwone oczy. Królowa nietoperzy, królowa mieczy. Tak, wygląda na sprawiedliwą, wygląda na solidną, zaufałabym jej. <laughs> Król. A król wygląda miękko w porównaniu do, do króla yy, wody, do króla kielichów. <laughs> Przynajmniej dla mnie. Podoba mi się, jak ten kot yy, się zachowuje wobec króla. Zupełnie inaczej. Mamy te chochliki. Oczywiście, znaki ogniste, jak inaczej. <laughs> As chochlików. Chochlik wygląda, no... To jest właśnie to, co, o czym myślę, kiedy widzę asa yy, buław. Asa chochlików. To jest po prostu, to jest ten diabełek w nas. To jest działanie, to jest chęć, to jest parcie. I aż kot się dziwi tutaj. <laughs> Dwa chochliki. Walczą ze sobą, proszę zobaczyć. Tutaj trzeba zdecydować, który z nami zostaje. <laughs> Chochliki takie wredne, małe. Trzy chochliki. Trzy chochliki patrzą, patrzą w gwiazdy, co dalej. Księżyc zadowolony i wypatrujemy. Wypatrujemy, co dalej, co robimy dalej. Cztery chochliki. O proszę, chochliki balują. Chochliki się cieszą. Bardzo fajnie te buławy są pokazane, bo to są właśnie takie chochliki. Tu jest zabawa i tu jest szaleństwo i tu jest alkohol. <laughs> Więc tu już jest wojna. Chochliki się upiły na, na tak nie, nie za fajnie, agresywnie. Ja oczywiście żartuję, ale patrzcie na tego kota. <laughs> A, genialny. Kodzik grzbiet. Więc chochliki walczą, księżyc już nie wie, co się dzieje, nikt już nie wie, co się dzieje. Te chochliki też już takie, ho, co się dzieje? Nie, nie wiem, kto tutaj zawinił. Sześć chochlików. Chochliki się dogadały. Wszystkie są zwycięskie. Jakże pięknie. Cudowne. Siedem chochlików. No proszę. Czy tak wygląda siedem buław? Aha, bronimy swojej pozycji. No i mamy tutaj jakiegoś oszusta, widzicie to? I on chce z nami iść do domku. Ktoś się tu przebrał i trzeba go szybko zdemaskować. <laughs> A on musi się bronić, on też jest chochlikiem. Cudowne. Osiem chochlików. Och, niosą tu strzały. Wypatrujemy ich tu w tym domku. Niosą wiadomości. Coś do nas szybko przychodzi. Dzieje się, dzieje. Dziewięć chochlików. Mhm. Robimy przestrzeń, bronimy swojej pozycji. Dynia zadowolona, kot w, w gotowości, wszyscy w gotowości i nie ma. Bronimy. Chochliki mi się bardzo podobają. Chyba duchy i chochliki najlepsze dla mnie. <laughs> Dziesięć. Dziesięć chochlików.
Quasimodo. Tak by mi to wyglądało. Zmęczony. Zmęczony, umęczony, bo za dużo. Już nie daje rady. I chochlik tu jeden wypada. I jak on to zaniesie do domu. Wszystko. Paź chochlików. A te chochliki to są takie, proszę zobaczyć, jak go tam podpuszcza. No bo to jest ten entuzjazm, to jest ten zapał właśnie. Rycerz chochlików. Tu też chochlik zadowolony. Bo się dzieje. Bo jest zapał. Królowa chochlików, królowa buław. No proszę, jak jej tam kwiat przynosi. A ona tak patrzy na niego. To króla to już w ogóle będą cudownie traktować, a jakie tu chochliki są uśmiechnięte. <laughs> I król. Król buław. Król chochlików, no tak. O, <laughs> kot się zabawił. Kot ma przyjaciela. I jest chochlik. Cudowne karty. Bardzo mi się podobają. Myślę, że zrobię nowe czytanie tygodniowe z nich. Ale mam jeszcze jedną talię. Zaraz też nagram dla Was film. Tasują się bardzo dobrze, trzymają się bardzo dobrze. Są ciekawe. Są fajne. <laughs> Dwa denary i dwie talie. Pozdrawiam Was serdecznie.